Cześć! Czy jesteś gotowy bądź gotowa poznać sekret tworzenia takiego wystąpienia publicznego, który pomoże Ci sprzedać produkt, usługę, przedstawić ideę i utrzeć nosa konkurencji? Denerwuje Cię to, że nie potrafisz w angażujący sposób opowiedzieć o swoim pomyśle, o swoim projekcie i Twoi koledzy zgarniają najlepsze kąski? Denerwuje Cię to, że nie potrafisz w sposób skuteczny przedstawić swojego projektu, sprzedać produktu bądź usługi, a klientów sprzątać ci sprzed nosa konkurencja? Być może masz już dość prowadzenia licznych spotkań w świecie online, które nie przynoszą takich dobrych efektów sprzedażowych. Prowadzisz kolejne spotkanie, kolejną prezentację i czekasz na oklaski od swojego szefa, ale one nie przychodzą. Chcesz, żeby ludzie podchodzili do Ciebie po Twoim wystąpieniu, po Twojej prezentacji i gratulowali Ci świetnego wystąpienia, ale to się po prostu nie dzieje. Marzysz o zbudowaniu swojego imperium w świecie online, o skalowaniu swojego biznesu poprzez nagrywanie kursów online, ale czujesz ogromną blokadę, żeby powiedzieć coś przed kamerą. Czujesz nieśmiałość, którą nie wiesz, jak masz pokonać, w związku z tym nie robisz niczego. Być może znasz nawet tę sytuację. Wychodzi pewien mówca na scenę. Staje przed nami i mówi tak. Dzień dobry, nazywam się Jan Kowalski, pracuję w firmie X przez piętnaście lat, uwielbiam opowiadać o temacie Y, a teraz proszę bardzo, to jest agenda mojego wystąpienia. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, wszystko na slajdzie przedstawione. Przejdźmy zatem do, pier- do punktu pierwszego. Co myślisz o takim wystąpieniu? Czy Twoim zdaniem jest tam coś porywającego, coś, co powoduje, że Ty chcesz o tym słuchać? Czy zastanawiałaś się kiedyś albo zastanawiałeś się kiedyś, jakie efekty może przynieść Ci dobrze, profesjonalnie przygotowane wystąpienie publiczne? Po pierwsze, możesz czekać na awans i wyższe zarobki. Dzięki temu, że zaczniesz efektywniej, skuteczniej opowiadać o swoich pomysłach, o projektach, które chcesz zaprezentować, a dzięki temu będziesz lepiej wycenianym ekspertem, będą Cię dostrzegać i Twoje projekty będą w kolejce na samym początku do tego, żeby je zrealizować i oczywiście ufundować. Po drugie, wyższa sprzedaż. Sprzedaż w żadnych chyba czasach bez umiejętności występowania przed ludźmi, przemawiania publicznego nie istniała. Po trzecie, rozpoznawalność Ciebie na rynku pracy, nowe oferty pracy, nowe zlecenia. Dzięki wystąpieniom publicznym, na przykład w świecie online, jesteś w stanie zbudować rozpoznawalność, wzmocnić siebie. Ludzie będą patrzeć na Ciebie i myśleć, to jest ekspert numer jeden w mojej branży. Ja chcę dowiedzieć się, dlaczego albo co ona bądź on na dany temat myśli. Po czwarte, większe zasięgi i nowe możliwości Twojego biznesu. Skalowanie Twojego biznesu nie obędzie się bez uczestnictwa w świecie online. Ty możesz być twarzą swojego biznesu, jeśli oczywiście podejmiesz taką decyzję. Ale jeżeli to zrobisz, to warto robić to dobrze, skutecznie i profesjonalnie.
Po piąte, silniejsza i lepiej wyceniana marka osobista. Budowanie marki osobistej w świecie online wymaga tego, żeby się z ludźmi komunikować. W świecie rzeczywistym również. W związku z tym musisz umieć robić to odpowiednio. Musisz potrafić odpowiednio się zaprezentować, żeby ludzie dostrzegli w Tobie eksperta, którym jesteś. Po szóste, czeka Cię również odwaga do zabierania głosu, a dzięki temu jesteś w stanie zdobyć wszystkie te rzeczy i jeszcze więcej. Te efekty są na wyciągnięcie ręki. To tylko od Ciebie będzie zależało, czy jesteś gotowa bądź gotów do tego, żeby po nie sięgnąć. Decyzja należy do Ciebie. Działasz w oparciu o swoją intuicję, wrodzoną intuicję, czy szukasz ekspertów, którzy mogą Ci w tym pomóc. Warto, żebyś zapamiętała, żebyś zapamiętał, że nieważne ile czasu włożysz w przygotowanie wystąpienia. Jeżeli nie potrafisz zrobić tego w odpowiedni sposób, w ramach odpowiednich struktur i schematów, to nie będzie ono dobre. Nieważne, jaki świetny masz produkt bądź usługę, jeżeli słabe wystąpienie zepsuje cały ten wysiłek. Nieważne, jakim jesteś ekspertem, jeżeli oddajesz innym miejsce do tego, żeby oni prezentowali swoją, a ty chowasz się za ich plecami. Nieważne, jak bardzo się starasz, jeśli cały czas popełniasz te same błędy. A teraz zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie taką scenę. Wychodzisz na scenę. Na widowni dwieście osób. Wszyscy patrzą na ciebie. Czujesz pewien stres. No w sumie jest on uzasadniony, ponieważ przygotowywałaś bądź przygotowywałeś się do tej prezentacji jakąś godzinę. To trochę za mało. W zasadzie to zrobiłaś tylko slajdy. Ale trudno. Już jesteś na zewnątrz, zaczynasz mówić. I dzieje się wtedy to, co dzieje się w dziewięćdziesięciu pięciu procentach wszystkich słabo przygotowanych wystąpień publicznych. Zaczynasz gubić wątek, zaczynasz bełkotać pod nosem, zaczynasz bredzić. Już po tobie. W świecie rzeczywistym ludzie zaczynają brać swoje telefony komórkowe i przeglądać media społecznościowe. W świecie online wyłączają kamerki. Jedna po drugiej. W pewnym momencie jesteś tylko ty. Tak bardzo często kończą się słabo przygotowane albo w ogóle nieprzygotowane wystąpienia publiczne. Dokładnie tak samo może być z Tobą. Twoja decyzja, czy jesteś na to gotowa, czy jesteś na to gotowy. Być może jesteś w grupie tych osiemdziesięciu pięciu procent osób, które wolą być zjedzone przez żmiję albo spaść z dachu niż występować publicznie, bo boisz się oceny innych, bo zżera cię trema, bo myślisz, że inni tylko się do tego nadają, albo osoby urodziły się z pewnymi talentami, a ty ich nie masz. Ty po prostu nie nadajesz się do tego. Być może ktoś ci wmówił te informacje. Być może tak bardzo boisz się oceny innych, że nie jesteś w stanie wyjść na scenę i zacząć opowiadać o sobie, swoim produkcie bądź usłudze.
Ale czy wiesz, że te wszystkie rzeczy, o których Ci teraz powiedziałam, to są pewne przekonania, to nie są fakty. Faktem jest to, co zostało udowodnione naukowo, na to są jakieś dowody, co można przedstawić za pomocą liczb, schematów. Natomiast to są przekonania. I na szczęście dla nas wszystkich z przekonaniami możemy sobie poradzić i możemy je przepracować. Poprowadzę Cię przez ten proces w kursie online. Nazywam się Aleksandra Mrowiec. Pomagam przedsiębiorcom, pracownikom organizacji i młodym markom osobistym w tym, aby błyszczeli na scenie i wywoływali efekt wow. Nie chodzi o splendor i blichtr. Wierzę, że skutecznie zaprojektowane wystąpienie publiczne pozwoli Ci spełnić, zrealizować Twoje cele biznesowe. A ja Ci właśnie w tym pomogę. Jestem architektką komunikacji. Jeśli Twój temat, w którym się wypowiadasz, jest trudny i Twoim zdaniem być może czasem nudny i techniczny, to ja również pomogę Ci go tak przetłumaczyć, aby był zrozumiały dla Twoich odbiorców. Od czternastu lat szlifuję swoje wystąpienia publiczne. Zaczynałam oczywiście od mojej intuicji, a potem przechodziłam przez różne stadia, trenując u najlepszych trenerów, u dziennikarzy, stając przed kamerą i wystawiając się na trudne pytania. Nawet zyskałam taki przydomek, rzeczniczka do spraw trudnych. Swoje doświadczenie biznesowe zdobywałam pracując dla dużych organizacji i międzynarodowych firm, a trzy lata byłam taką osobą, która nadwornie pisała tezy do wystąpień publicznych i artykuły do mediów. Mam obecnie za sobą ponad tysiąc godzin szkoleniowych na konferencjach, szkoleniach, prowadziłam również wiele takich szkoleń i około stu wywiadów przed kamerą, w telewizji, również w radio przed mikrofonem, a także w świecie online przed taką jak tutaj kamera. Przez wiele lat szukałam swojego sposobu na skuteczne wystąpienia publiczne i je znalazłam. Teraz całą moją wiedzę opakowałam w kurs online, który przekazuję do Twojej dyspozycji. To Twoja decyzja, czy jesteś gotowa albo gotowy do tego, żeby podszkolić, podszlifować swoje wystąpienia, żeby były skuteczne, żeby pomogły Ci sprzedawać, realizować cele biznesowe. Jeśli marzysz o rozpoznawalności, o uznaniu w branży, chcesz być widoczny na tle konkurencji, chcesz, żeby szef Cię dostrzegał, chcesz budować silną markę osobistą, to musisz wiedzieć, jak zachować się na scenie online i offline, jak w trudne i czasem nudne biznesowe wystąpienia wplatać opowieści, jak uporządkować chaos i mętlik, który masz w głowie, żeby Twoi odbiorcy Ci za to podziękowali, jak wzbudzać emocje i budować zaufanie u Twoich klientów, u Twoich odbiorców, u Twoich słuchaczy. Jak wybrać, wyselekcjonować i poukładać treści, żeby Twoje wystąpienie nie wprowadzało mętliku w głowie Twoich słuchaczy, a ogarnęło chaos, zrobiło taki porządeczek i zostawiło ich z lekkim niedosytem. Jak pokonać, zaprzyjaźnić się być może z tym Twoim wewnętrznym głosem, który mówi: nie dasz rady, Ty się do tego nie nadajesz. Ten kurs online przygotowałam w oparciu o swoją autorską strukturę, formuła sześć M wystąpienia publicznego, które pokochają odbiorcy i która pozwoli Ci zrealizować Twoje cele biznesowe.
M jak mówca, M jak manifestacja, M jak mechanizm, M jak marzenie, M jak mentoring i M jak mistrzostwo. Bo do właśnie Twojego mistrzostwa w tym wystąpieniu publicznym będziemy dążyć. Pokażę Ci konkretnie, co trzeba zrobić, żeby do tego mistrzostwa dojść. Rzecz jasna, będziemy potem je szlifować, to znaczy Ty je będziesz już szlifować, przenosząc to, czego się nauczysz, w praktykę. Ale prowadzę Cię tam naprawdę za rękę, po to, abyś wiedziała, abyś wiedział, jak dokładnie sobie z tym poradzić. Dołączając do kursu, otrzymujesz bardzo konkretne narzędzia. Ponad cztery godziny materiału wideo, trzydzieści jeden wideo, albo jeżeli wolisz słuchać, trzydzieści jeden plików audio. Otrzymujesz ode mnie również zeszyt ćwiczeń, ale nie taki zwykły zeszyt ćwiczeń. Po pierwsze ma on sto stron, więc tak bardzo nietypowo. Natomiast po drugie nie jest to tylko miejsce do wypełniania treścią, ale również dużo dodatkowych wskazówek, poza tymi, które, o, o których opowiedziałam Ci w wideo. Uzupełniasz go i zostaje on już z Tobą na zawsze. Ten kurs podzieliłam na siedem modułów. Zaczynamy od tego, że pracujemy nad Tobą jako nad mówcą publicznym. Pracujemy nad Twoją wyrazistością, nad Twoją ekspertyzą, nad Twoją autentycznością, nad doskonałą postawą, nad brzmieniem i wyglądem Twoim, tak żeby to było naprawdę dobre i skuteczne, żeby ludzie Ci zaufali. W drugim module przejdziemy przez taką, takie fundamenty zbudowania wystąpienia publicznego. Jeżeli nie określisz sobie tych pięciu kroków, to w zasadzie możemy powiedzieć, że nie zrobisz tego dobrze. Odpowiadasz sobie na pięć bardzo konkretnie sformułowanych pytań, dostajesz ode mnie wskazówki, wiesz, co już zrobić, aby wywołać emocje u swoich odbiorców i przechodzimy do kolejnego kroku. W module trzecim, do którego teraz przechodzimy, dostajesz metodę zrobienia bałaganu w Twojej głowie, a potem uporządkowania tego bałaganu. Tak, popracujemy nad mapą myśli, czyli nad tymi wszystkimi myślami, które krążą w Twojej głowie w obszarze tego konkretnego wystąpienia, nad którym będziesz pracować. No i co? Porządkujesz treści, idziemy dalej. W czwartym module przechodzimy już do mechanizmu tworzenia Twoich treści, czyli przekucia tego czegoś, co tam sobie zgromadziłeś, zgromadziłaś w narrację, po to, żeby w sposób taki autentyczny, angażujący przekazać tę wiedzę, którą zgromadziłaś, bądź zgromadziłeś przez lata. Ty jeszcze być może nie wiesz, jak to zrobić, ale w tym kursie nauczę Cię tego, pokażę Ci, jaki jest proces myślowy Twojego odbiorcy i powiem Ci, jak to wykorzystać po to, żeby być skutecznym. Przechodząc do kolejnego modułu, będziemy zajmować się wstępem, potem pokażę Ci trochę narzędzi, które możesz wykorzystać, żeby przykuć jeszcze bardziej uwagę i złapać tę uwagę odbiorcy. I pogadamy o błędach w zakończeniu. Pokażę Ci również, w jaki sposób warto zakończyć Twoje wystąpienie, aby nie tylko zrobić dobre pierwsze wrażenie, ale utrzymać je do samego końca. W kolejnym module będziemy mówić o Twoich slajdach. Jeżeli potrzebujesz ich, ich w swoim wystąpieniu, no to dobrze, żeby one były zaprojektowane w taki dobry, graficzny Spoko sposób. Więc dostajesz ode mnie również wskazówki odnośnie tego, jakie są cele, jak możesz się przekuć w skuteczność Twojego wystąpienia publicznego. Potem kolejnym, w kolejnym module, słuchaj, popracujemy nad Twoimi przekonaniami i nad tremą. Wiem, że możesz bać się wystąpień publicznych. Wiem, że może to być dla Ciebie blokujące dzisiaj, ale nie będziemy się odżegnywać od tego, co tam w tej Twojej głowie się pojawia, tylko przepracujemy to, a Ty zaprzyjaźnisz się z tym stresem i tremą przed wystąpieniem publicznym. I na koniec zgromadziłam również technikalia, takie rzeczy, których, o których być może nie myślisz, być może nie zwracałaś albo nie zwracałeś na nie uwagi, a teraz dostaniesz checklistę, co zrobić po kolei, żeby o nich nie zapomnie-, nie zapomnieć. Dostaniesz również ode mnie, słuchaj, taką, taki mechanizm nauczenia się odpowiadania na trudne pytania Twoich odbiorców. To jest mechanizm, który działa absolutnie zawsze i jest tak prosty, że aż nie wiem, dlaczego tak mało osób o nim wie. A tutaj dostaniesz ode mnie w ostatnim module wytyczne, jak sobie poradzić z trudnymi pytaniami, które potencjalnie mogą się pojawić. To będzie Twój fajny, fajny pierwszy krok i już nigdy nie zastanowisz się, o matko, jak ja dostanę jakieś pytanie i nie będę wiedzieć, co mam zrobić. To już będziesz wiedzieć, co masz zrobić. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Pogadajmy więc o bonusach. Bonusy, które dla Ciebie przygotowałam, podzieliłam na trzy pakiety. Pakiet standard, pakiet premium i pakiet V I P. I teraz co otrzymujesz we wszystkich trzech pakietach, które możesz wybrać? Otrzymujesz dostęp do całego kursu na dwanaście miesięcy. W związku z tym przerabiasz sobie ten kurs ile masz ochotę i możesz go wielokrotnie powtarzać. Możesz przygotowywać z nim wiele wystąpień i prezentacji, które będziesz prowadzić w danym roku. Otrzymujesz nagrania dotyczące tego, w jaki sposób ćwiczyć Twój głos, w jaki sposób ustawić się dobrze przed kamerą albo przed publicznością. Otrzymujesz ode mnie półtora godzinną sesję mentoringową, tak, ze mną. Spotkamy się w pokoju webinarowym i będziesz mogła bądź mógł zadać mi, mam nadzieję, wszelakie pytania, ale wcześniej zapiszesz mi je w formularzu, tak żebym ja się mogła do nich przygotować, albo ewentualnie pogrupować je jakoś, żeby to miało ład i skład i porządek. Półtorej godziny widzimy się w pokoju webinarowym, odpowiadam na Twoje pytania. Ta sesja jest wspólna, w związku z tym, no, kto przyjdzie, ten otrzyma ode mnie informację zwrotną. Jeżeli nie będziesz mogła być, albo nie będziesz mógł być, nie ma problemu, przesyłasz mi pytania wcześniej, ja odpowiadam podczas tego spotkania, a nagranie trafia do Ciebie, do Twojego zestawu wideo w kursie online. Otrzymujesz również nagranie z ze szkolenia, które przeprowadziłam w lutym tego roku, Sposób na skuteczne wystąpienie online. Otrzymujesz dziesięć wskazówek, które warto wdrożyć, które są częściowo omówione w tym kursie, ale jeszcze dodatkowo zgłębiłam je i podałam Ci dodatkowe przykłady, które pomogą Ci pokazać i unaocznią Ci, w jaki sposób możesz skutecznie wzmacniać Twoje wystąpienia w świecie online.
Kolejno otrzymujesz ode mnie nagranie z webinaru, z dwóch webinarów o tym, w jaki sposób zaprojektować Twoje wystąpienia w formacie mapy myśli, a potem jak zaangażować odbiorców w wystąpieniach publicznych. To jest znowu zgłębienie tej wiedzy, którą masz w kursie, tak abyś jeszcze lepiej potrafiła bądź potrafił wykorzystać tę wiedzę. I ostatni bonus, dostępny tylko w pakiecie Premium lub V I P, to jest kurs, mini kurs online, autoprezentacja, która buduje zaufanie i sprzedaje. Co mam dla Ciebie zatem przygotowane? Trzy pakiety w trzech różnych cenach o różnym składzie. Zapoznaj się z konkretną ofertą, którą zamieściłam tutaj na tej stronie. Zeskroluj w dół i zapoznaj się. Ta oferta jest ograniczona czasowo, zatem Ty decydujesz, czy jesteś gotowa albo gotowy do tego, żeby nauczyć się skutecznych wystąpień publicznych. Po tym czasie ta oferta znika i będzie dostępna dopiero za jakiś czas. Zatem korzystaj, bądź gotowa, bądź, bądź gotów do tego, żeby zaprojektować swoje skuteczne i angażujące wystąpienie publiczne, które przyciągnie zlecenia, klientów i utrze nosa konkurencji. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego wideo. Wierzę, że podejmiesz dobrą decyzję dla siebie i swojego biznesu. A tymczasem, cóż mogę więcej powiedzieć? Mam nadzieję, że byłaś albo byłeś na webinarze. Jeżeli jeszcze nie byłaś bądź nie byłeś, to skorzystaj z nagrania tego webinaru i widzimy się w kursie online na pokładzie. Ten rok będzie Twój, mówco, mistrzu. Do zobaczenia i do usłyszenia.